Jezu, kocham Cię, tak, nawet bardzo. Kocham Cię dwadzieścia cztery godziny na dobę. Nawet kiedy budzę się w nocy, moja pierwsza myśl to Ty. Kiedy jem, myślę o Tobie. Gram w tenisa, Ty jesteś w moich myślach. Moja miłość do Ciebie jest we krwi, moje ciało boli mnie z miłości. Ale nie mogę pojąć, jak Ty możesz wypoczywać albo znaleźć swoje niebo we mnie. Kim ja jestem? Ziarenkiem piasku. Jestem nieznośna! A kiedy mówisz mi to, czuję się jeszcze gorzej. Jestem zawstydzona w Twojej obecności. Wszystko, co powiedziałaś, to prawda, ale ja Cię kocham i znajduję rzeczywiście wypoczynek w Tobie. Nasyciłem Twoje serce moją krwią i umieściłem je w moim sercu. Oczyściłem je i dałem mu mój pokój i miłość, umiłowana. Vasulo, ja, który przyszedłem do Ciebie, zawsze pragnąłem Twojej miłości. Teraz odniosłem zwycięstwo. Jesteś moją radością. Kochaj mnie bez zastrzeżeń, wynagradzając za tych, którzy zapominają o mnie i jedynie powiększają moje rany. Kochaj mnie, Vasulo, lecząc moje umiłowane dusze. Bądź moim niebem. Mój Boże, uświadamiam sobie, że to Ty, jednak sądzę, że nie zdaję sobie zupełnie z tego sprawy. Jeśli naprawdę uświadomiłabym to sobie, sądzę, że straciłabym przytomność. Vasulo, uświadomisz to sobie pewnego dnia, kiedy moje słowo zostanie urzeczywistnione. Vasulo, zawsze dotrzymuję słowa. Ja, Jahwe, przychodzę z wysoka. Moją łaską uczyniłem niebo. Wypełnię moje słowo. Zaufaj mi, Vasulo. Nie troszcz się zbytnio. Umiłowana, trwaj blisko mnie, odczuwaj mnie, kochaj mnie i uwielbiaj. Pozwól mi dokonać reszty, żyj w pokoju. Kształtuję cię z mądrością, miej moją łaskę. Niech nie męczy cię leczenie dusz. Czy jesteś szczęśliwa, trwając teraz w zjednoczeniu ze mną? Tak, Panie, jestem szczęśliwa, czując moje zjednoczenie z Tobą. Zresztą nie ośmielam się zbytnio o tym myśleć. Dlaczego, Vasulo? Dlaczego? Ponieważ nie jestem Ciebie godna. Vasulo, zawsze tęskniłem, by być w jedności z Tobą i aby, jak przyjaciel, znajdować się blisko Ciebie. Jednakże nigdy nie zapominaj, że ja jestem Twoim Bogiem i świętym. Vasulo, czy będziesz jeszcze dla mnie pracować?
Wyraziłam ci moją zgodę. Tak, jestem gotowa pracować dla Jahwe. Ja jestem Jahwe, bądź błogosławiona. Nasyciłem twoje serce moją krwią i umieściłem je w moim sercu. Teraz odniosłem zwycięstwo.